Przede mną kolejna kontrola, tym razem przy wjeździe na dzielnicę Futian. Tutaj już będziemy kończyć, jest godzina 18:36, ja wracam do domu. 好，那个眼镜给我看一下，这个眼镜你觉得保护安全吗？
是保护的，保护的这个。
啊，好，谢谢，谢谢。No wyobraźcie sobie, że powstaje na przykład kolejna część Ironmana. I w tym filmie dogrywają na rynek polski sceny z Bogusławem Lindą i Cezarym Pazurą. <laughs> No tak to się dzieje w Chinach.
Witam Was na południu Chin w mieście Shenzhen. Shenzhen jest nowym miastem, unikalny na tle całych Chin i świata. Ludność zameldowana liczy 20 milionów, ale spodziewam się, że de facto mieszkańców może być znacznie więcej. Społeczność w Shenzhen jest młoda, ponieważ i miasto ma dopiero 41 lat. Jak to możliwe? W roku 1987 ówczesny lider państwa Deng Xiaoping odwiedził Singapur, państwo miasto mające ponad 75% ludności pochodzenia chińskiego. Był pod wielkim wrażeniem rozwoju tego miejsca. Zamarzył o własnym Singapurze i postanowił go zbudować, przy okazji otwierając Chiny na świat. Ale jeszcze wtedy nie całe Chiny i nie żadne konkretne miasto. Zdecydował, że wybuduje miasto nowe przy granicy z Hongkongiem. Dojeżdżamy już do Haiyancheng. Haiyancheng jest to jeden z wielu kompleksów handlowych w mieście Shenzhen.
Dla wielu ludzi Shenzhen jest miastem bez historii, bez własnej charakterystycznej kultury. To nie jest do końca prawda, ponieważ na tych terenach żyli ludzie i są miejsca w Shenzhen, gdzie można poznać ich historię, która liczy 1700 lat. Ale współczesny Shenzhen jest wielokulturowym miastem, które przyciągnęło do siebie ludzi z całych Chin. Jest to dosłownie zlepek całego chińskiego państwa w jednym mieście. Jak widać na dole kompleksu, większość sklepów nadal jest zamknięta. Jest to rozbudowany kompleks składający się z deptaków, placów i oczywiście domów handlowych. Większość znajduje się na górze. Obecnie można wejść na górę tylko przez wybrane wejścia, gdzie ochrona zbada temperaturę. Już po samochodach na drodze widać, że miasto nie jest biedne. Jest to obecnie jedno z najbogatszych miast na świecie. Ze względu na rozwój zaawansowanych technologii nazywane jest Doliną Krzemową Chin. Część sklepów i punktów usługowych ma zapalone światło, ale drzwi są zamknięte. Wejdźmy na górę. Nie każdy stresuje się nakazem noszenia masek i takich przykładów będzie jeszcze dużo w dzisiejszym filmie. To są budki KTV, czyli karaoke. Młodzi ludzie bawią się w nich często, wspólnie śpiewając znane przeboje. W czasie epidemii niestety nieczynne. Ta część kompleksu, jak widzę, skoncentrowana jest na spa i różnych usługach kosmetycznych. Można zauważyć, że epidemia epidemią, ale do kosmetyczki trzeba wyskoczyć.
Proszę zwrócić uwagę, że przy drzwiach na stoliku są produkty do dezynfekcji. Jak widać, restauracje działają, ale można tylko zamówić na wynos lub o dziwo można zjeść przy stoliku na zewnątrz. Tutaj mamy taki chiński fast food, przekąski. Między innymi języki kacze, główka, korzeń lotosu czy ptasie nóżki. Tutaj mamy jakiś mały sklep Apple'a. Oczywiście stolik do dezynfekcji stoi. Tutaj jest taka piekarnia z ciasteczkami jajecznymi. Widać, kolejka stoi. Z tymi kolejkami to czasami jest niezły przekręt, ponieważ może okazać się, że połowa kolejki jest fałszywa. Zatrudniają ludzi, aby ci stali w kolejce i udawali klientów. Tutaj widzimy popularne w całych Chinach stacje wypożyczania powerbanków, aby doładować swój telefon. Szczególnie popularne w restauracjach, kawiarniach i pubach. Kiedyś mieliśmy klienta na powerbanki i rozmawiałem z producentem o tych stacjach. Twierdził, że próbowali wprowadzić je do Europy, ale okazało się, że na zachodzie w trakcie jedzenia czy siedząc przy piwku ludzie rozmawiają, a nie bawią się telefonem. <laughs> Więc za granicą nie udał się ten biznes.
O proszę, tutaj mamy kawiarnię, która może być interesująca dla Państwa. Możemy zakupić różne soczki oraz ciasto serowe z najbardziej śmierdzącym owocem świata, durianem. Jak tak sobie chodzimy, to pomyślałem, że może podzielę się z Państwem przemyśleniami na temat miasta Shenzhen. Otóż, proszę Państwa, mieszkający na stałe obcokrajowcy w Chinach czasami narzekają, że bez względu na to, ile lat żyją w Chinach, mogą ukończyć tutaj studia, znać płynnie język, założyć rodzinę, a nadal będą w oczach Chińczyków przejezdnymi gośćmi. Oczywiście ma to związek z naszym kolorem skóry, ale nie tylko. Wielu obcokrajowców nie jest w stanie zaakceptować ten chiński lifestyle, ten styl życia. Wielu na początku swojej chińskiej przygody doświadcza nieprzyjemny kulturowy szok. Z czasem adaptują się do tego środowiska, ale większość po paru latach lub miesiącach ponownie mówi stop, ja nie mogę tak żyć i opuszczają Chiny. Shenzhen według mnie jest miastem bardziej międzynarodowym i ta potrzeba bycia miejscowym w oczach lokalsów jest taka trochę możliwa do spełnienia, ze względu przede wszystkim na wspomniane multikulti. Słynne hasło miasta Shenzhen głosi Lai Shenzhen, Jiushi Shenzhen Ren, co oznacza, co można zinterpretować tłumacząc, jeżeli przyjechałeś do Shenzhen, jesteś nami, stajesz się miejscowym, człowiekiem z Shenzhen. Oczywiście dla białych czy czarnych może to być trudne do spełnienia. Mnie nigdy nie męczył wspomniany społeczny problem, ale po paru latach chyba poczułem się częścią tego miasta, tym miejscowym. Teraz mieszkam w Zhongshan, ale tego Shenzhen nie da się opuścić w pełni. Jeszcze przejdźmy się po domu handlowym. Galerii handlowych jest tutaj wiele. Są mniej i bardziej ekskluzywne. Domyślam się, że znajdują się tutaj wszystkie topowe marki świata.
Galerie handlowe w Shenzhen są dość drogie. Ja głównie kręcę się po nich, wychodząc z rodziną na spacer, na obiad, czy wybierając się na spotkanie biznesowe. Żona czasami coś kupi, ale głównie robimy zakupy przez internet. Na przykład jak potrzebuję obuwie, to zamawiam 10 par przez internet. Wybieram jedną, a resztę zwracam. Oszczędzam tak pieniądze, jak sądzę, ale przede wszystkim czas. Odwiedzając Polskę, często kupuję trochę odzieży w galeriach handlowych, ponieważ ceny są niższe oraz bardziej odpowiada mi europejski styl. Tutaj może warto dodać, że dla dziewczyn z Chin odzież sprzedawana w Polsce jest zbyt stonowana, mało kolorowa, trochę wręcz nudna. Z drugiej strony już nieraz słyszałem od pań z Polski, które odwiedziły Chiny, że Chinki to raczej ubrać się ładnie, normalnie nie potrafią. Nie wiem, czy można dojść do takich wniosków, oglądając ten film. Powtarzam często spotykane opinie.
Pokażę Wam jeszcze bursztyn z Polski. Ten żółty jest najbardziej pożądanym bursztynem w Chinach. Nazywany tutaj Mila. Ja jak byłem jeszcze na studiach, to prowadziłem przy współpracy 3 salony z biżuterią z Polski opartą na bursztynie. I wiele klientek lubiło nasz europejski design, ale nie był to taki styl, jak widzicie na filmie. Ten styl jest bardziej popularny i zaprojektowany w Chinach. To znaczy ściągają bursztyn i obrabiają go na miejscu. Powiem Wam, że w Shenzhen myślę, że mamy obecnie więcej bursztynu niż można znaleźć w całym Bałtyku. Jesteśmy już na zewnątrz galerii, w której przed chwilą byliśmy. Widać, że wyschła im tutaj fontanna. No, proszę Państwa, Chiny najpiękniejsze są nocą, gdy wszystko jest cudownie oświetlone. Niestety telefonem ciężko jest nagrać coś w nocnych warunkach. Na tyłach widoczna kopuła to multikino, którego właściwie sale są w podziemiach. Kino, jak widać, jest zamknięte. W trakcie epidemii cały przemysł filmowy musi doświadczać ogromne problemy. I na pewno sam Hollywood bardzo odczuł epidemię, ponieważ dla amerykańskiego kina Chiny są największym rynkiem zbytu.
Jest to tak potężny rynek zbytu dla amerykańskiego kina, że producenci filmowi bez namysłu decydują się modyfikować swoje filmy pod rynek chiński. Czyli oczywiście o Chinach nie można mówić źle. Specjalnie na rynek chiński są wycinane fragmenty filmów, które nie odpowiadałyby chińskiemu odbiorcy i również dogrywane kawałki filmów, na przykład z chińskimi gwiazdami filmów, po to, żeby przyciągnąć jeszcze większą ilość widzów do kin. No wyobraźcie sobie, że powstaje na przykład kolejna część Ironmana i w tym filmie dogrywają na rynek polski sceny z Bogusławem Lindą i Cezarym Pazurą. <laughs> No tak to się dzieje w Chinach.
A kolejna ciekawostka jest taka, że największa sieciówka kin Cinemax w Stanach Zjednoczonych od wielu, wielu lat jest w rękach chińskich. Słuchajcie, ogrom samochodów i w tym również moje auto stoi na zewnątrz, no, na miejscach niedozwolonych do parkowania, gdzie są długie linie. No tutaj akurat widzę, auto parkuje, jest wyznaczone miejsce do parkowania, ale zdecydowanie bardzo dużo samochodów po prostu stoi tam, gdzie jest wolne. Dlaczego tak się dzieje? Słuchajcie, tutaj jest ogromny parking podziemny, wielopiętrowy, o potężnej powierzchni, ale wszystkie te parkingi w związku z epidemią są zamknięte. Także nie ma wyjścia, ludzie zostawiają auto na zewnątrz, jakby tak licząc, że tego mandatu nie dostaną, i widzę, że policja faktycznie nie gania. No jakby ganiała, to pewnie by tak nie było.
Idziemy już do mojego auta. Może jeszcze rzućmy okiem na szybkich i wściekłych. W dalszej części filmu zobaczą Państwo część miasta na mojej drodze do domu. Być może pojawią się jakieś drobne komentarze, ale będą rzadkością. No i już prawie na końcu, przejeżdżając przez dzielnicę Futian, będę poddany kontroli bezpieczeństwa. Widzimy tutaj samochody z dwiema tablicami rejestracyjnymi. W Chinach Południowych jest to częsty widok, ponieważ mamy za rogiem Hongkong oraz Makao, które są specjalnymi strefami administracyjnymi Chin. Rządzą się swoimi prawami i aby do nich wjechać, musimy posiadać lokalne tablice.
Przejeżdżamy obok parku, który nazywa się Okno na Świat. Jest to park miniatur ikonicznych miejsc z całego świata. Odbywają się w środku różne festiwale oraz mamy obok świat alpejski z lodowiskiem i całorocznym stokiem narciarskim pod kopułą. Tutaj mamy kolejny park, podobny do poprzedniego, ale ten jest poświęcony kulturze chińskiej i mniejszościom narodowym w Chinach.
Przede mną kolejna kontrola, tym razem przy wjeździe na dzielnicę Futian. Tutaj już będziemy kończyć, jest godzina 18:36, ja wracam do domu. W Chinach przez cały rok, czy to jest wiosna, lato, czy jesień, zima, zawsze o godzinie 19, tak około 19 jest ciemno. No to się wiąże z położeniem geograficznym. To zawsze Azjatów dziwi, że jak przyjeżdżają do Europy, czy na przykład Polski, no Polska też jest w Europie, <laughs> to zimą jest już około godziny 16, robi się ciemno, a latem 21, 21:30 i mamy jeszcze w miarę jasno na zewnątrz. Co tu się dzieje? Czy ja źle wjechałem? Nie, chyba nie.
过收费站后，立即 靠左前方 行驶。
Pewnie kontrola temperatury, zaraz zobaczycie sami. Tak, badają temperaturę. Teraz czas na mnie. Zdjęcie robią. Nie. 外国人的温度一样的，36.6。 <laughs>
好，等一下，先稍微等一下啊。
好的，可以可以。Nie wiem, dlaczego jest problem, że jestem obcokrajowcem. No zobaczymy.
你好，先生，先靠一下靠边。
好的好的。
2个多月啊，
对呀，我在家里隔离了。
隔离，我这边要登记一下啊，没什么大问题，好吧？
啊，这已经今天登记了，应该如果你们
我这里还要，因为每个辖区不一样，福田区，好吧，我们都要做登，你证件有证件吗？
OK OK，没问题没问题。你要我下车吗？我有护照，护照是我的证件。
护照也行吧。可以了，谢谢啊，可以走了。
好，谢谢你啊，辛苦了。
好。
Jesteśmy już u mnie w domu, w mieście Zhongshan. Jak widać na nagraniu, nie ma u nas kontroli bezpieczeństwa, a to dlatego, że na 3 miliony mieszkańców zostało może 10 chorych. Nie jest to też miasto satelickie, które by przyciągało do siebie wielu ludzi z zewnątrz. Na koniec standardowo proszę Was o wsparcie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jak jeszcze tego nie robicie. Może napiszcie jakiś ciekawy komentarz, czy udostępnijcie film znajomym na Facebooku lub innych social mediach. Dziękuję za uwagę, życzę dużo zdrowia, do zobaczenia, zajdziemy.